Dzień dobry Państwu. Przed chwilą zakończyło się spotkanie z udziałem pana prezydenta, panów premierów, panów ministrów. Bardzo proszę, panie prezydencie, o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, nikomu nie trzeba tłumaczyć powodów, dla których spotkaliśmy się dzisiaj tutaj w Biurze Bezpieczeństwa Narodowego. Ja bardzo dziękuję panom premierom i ministrom za, za przybycie i za te konsultacje, które mogliśmy na gorąco, na gorąco odbyć. No, nie oszukujmy się, sytuacja jest trudna, każdy widzi. Ukraina jest w tej chwili cały czas w bardzo poważnym zagrożeniu, a no, wojska rosyjskie ruszyły do tych zbuntowanych, zbuntowanych rejonów, gdzie od lat są już separatyści. Teraz obecnie są separatyści wzmacniani już przez regularne rosyjskie, rosyjskie oddziały. Scenariusze na przyszłość mogą być różne. Z naszego punktu widzenia przede wszystkim ważne jest to, że tak jak powtarzamy, po pierwsze, żeby stać przy Ukrainie, po drugie, że zarówno Unia Europejska, jak i Sojusz Północnoatlantycki, ten przysłowiowy Zachód, zachował w tej, w tej sytuacji jedność. Stoimy na stanowisku, że potrzebne są poważne sankcje. Każdy z nas realizuje swoje zadania i swoje kompetencje także w przestrzeni międzynarodowej. Pan premier odbywa konsultacje i spotkania. Ja odbywam konsultacje nawet w trakcie, nawet w trakcie tego naszego spotkania wyszedłem na moment, żeby porozmawiać z panem Klausem Johannisem, z prezydentem Rumunii telefonicznie. Więc no, działamy. Ja wczoraj w nocy rozmawiałem z prezydentem Zełenskim, rozmawiałem, rozmawiałem także z prezydentem Gitanasem Nausedą. Te najbliższe dni z całą pewnością będą dniami bardzo intensywnych konsultacji, które będziemy odbywali w różnych formatach, tak jak powiedziałem, i NATO, i, i Unii Europejskiej. Musimy działać, mamy poczucie tego głębokie, że trzeba uczynić wszystko, aby, aby, aby zatrzymać inwazję na, na Ukrainę i aby zachować pokój. Oczywiście my musimy rozmawiać także o naszych sprawach, o naszej architekturze bezpieczeństwa, rozmawiać tutaj w naszym gronie, jak i rozmawiać z naszymi sojusznikami. Dzisiaj armia rosyjska poważna jest na Białorusi. Wiele wskazuje na to, że może się nie wycofać i to wymaga podjęcia przez nas odpowiednich kroków, jeżeli chodzi o, o politykę obronną Rzeczypospolitej, jak również i w naszym przekonaniu wymaga także i konkretnych działań ze strony Sojuszu Północnoatlantyckiego, którego dzisiaj jesteśmy członkiem. Wschodnia flanka NATO wymaga wzmocnienia. Co do tego nikt tutaj na wschodniej flance nie ma żadnych wątpliwości. W każdym razie działamy. Panie premierze.
Bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącego Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa Narodowego i Spraw Obronnych pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie, panie premierze, panowie ministrowie, szanowni państwo. Pan prezydent powiedział tutaj już bardzo wiele, jeżeli chodzi o przebieg dzisiejszej narady. Były podnoszone wszystkie kwestie związane z oceną tej sytuacji, która jest w tej chwili, możliwymi scenariuszami, ale może przede wszystkim zajmowaliśmy się tym, co będzie w przyszłości. Zajmowaliśmy się zarówno obecną sytuacją, jak i sprawami związanymi z dalszym rozwojem sytuacji już nie tylko na Ukrainie, ale w ogóle w tej części Europy. No i naszą rolą, naszą rolą, no i koniecznością budowania zarówno sojuszy, takich bardzo realnych, opartych o e, siły zbrojne, ale także sprawą budowy naszych sił zbrojnych, ich rozbudowy, takiej bardzo poważnej rozbudowy, bo takie są czasy, takie są potrzeby i musimy na te potrzeby odpowiedzieć. Kiedyś przez wiele lat, i to było zrozumiałe, przede wszystkim braliśmy pod uwagę nasze możliwości. Dzisiaj trzeba przede wszystkim brać pod uwagę potrzeby, a możliwości dostosowywać do tych potrzeb. Polska musi być bezpieczna, Ukraina musi być ocalona, bo to jest interes odnoszący się zarówno do sytuacji strategicznej Polski i innych krajów w tej części Europy i w ogóle całej Europy, ale także to jest coś więcej, to jest kwestia obowiązywania już w skali globalnej prawa międzynarodowego. To znaczy, jeżeli to, co w tej chwili robi Putin, będzie tolerowane, to będzie to oznaczało, nie będzie to pierwszy dowód tego rodzaju sytuacji, że są państwa, które po prostu nie muszą przestrzegać prawa międzynarodowego, ani w ogóle żadnych ustalonych w świecie cywilizowanym reguł. A to musi w końcu się skończyć tragicznie. Nie końcem historii, jak to kiedyś napisano przeszło trzydzieści lat temu, no ale czymś może nawet jeszcze dużo, dużo gorszym w tym sensie, że koniec historii to miał być ten piękny okres, ale tym razem się coś może skończyć, ale ze względu na to, że dojdzie do potężnego starcia ze wszystkimi tego konsekwencjami, starcia w skali europejskiej i bardzo prawdopodobnie także, że światowej, bo tak się różnego rodzaju światowe konflikty zaczynały. I mamy nadzieję, że inni, przede wszystkim nasi sojusznicy to zrozumieją, no i że zrozumieją to także władze rosyjskie, że zrozumie to także sam Putin. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i bardzo proszę o zabranie głosu pana premiera Mateusza Morawieckiego.
Szanowni Państwo, żeby powstrzymać tą agresywną politykę rosyjską, staramy się kanałami dyplomatycznymi, politycznymi robić wszystko, żeby przekonać naszych partnerów na Zachodzie, że potrzebna jest teraz mocna odpowiedź. Mocna odpowiedź w postaci sankcji, które by były wystarczająco dolegliwe i powstrzymały Władimira Putina przed kolejnymi krokami, kolejną fazą agresji, a niestety widać wyraźnie po dyslokacji wojsk, że taka agresja, dalsza agresja już na terytorium, głębiej w terytorium Ukrainy nakierowana jest możliwa. I dzisiaj naszym zdaniem niezwykle ważne jest to, żeby cały Zachód miał tego świadomość, a my, będąc tutaj blisko tej sytuacji, mamy dużą wiedzę, sporą wiedzę i staramy się uświadamiać naszych partnerów zachodnich, jak to jest istotne. W dłuższej perspektywie, aby powstrzymać tę agresywną politykę rosyjską, trzeba postarać się zmienić paradygmaty gospodarcze czy gospodarki surowcowej przede wszystkim. To właśnie na surowcach oparta jest dzisiaj siła Rosji, to tam stamtąd biorą się potężne miliardy dolarów, ogromne środki po to, żeby się zbroić i żeby um, realizować politykę neoimperialną. I w tym kontekście warto też przemyśleć zarówno kwestie związane z sankcjami, ale również z polityką surowcową, polityką energetyczną, polityką klimatyczną. Nie do wyobrażenia jest to, że na Ukrainie będą ginąć ludzie, a zachodnia Europa, jak gdyby nigdy nic, kontynuować będzie gospodarczą współpracę, czy to poprzez Nord Stream dwa, zakupy gazu, które przecież zasilają kasę budżetu rosyjskiego, czy po prostu normalne robienie interesów. Nie robi się normalnych interesów z agresorem, z tym, kto narusza porządek prawa międzynarodowego, narusza suwerenność innych krajów, a w tym przypadku suwerenność Ukrainy jest jednocześnie też naszą racją stanu. Nasi pradziadowie chcieli, aby tutaj między Rosją a Polską, między Polską a Rosją był, była, było kilka państw suwerennych, niepodległych, demokratycznych, wolnych, żyjących w spokoju i w dobrobycie. Władimir Putin narusza to, co po osiemdziesiątym dziewiątym roku udało się zrealizować, co na skutek tamtych zmian geopolitycznych stało się faktem. Dzisiaj prezydent Putin i Rosja stara się naruszyć ten porządek. Powinniśmy robić wszystko, żeby nie pozwolić na taką agresywną politykę.
Dziękuję bardzo, panie premierze, dziękuję pan, panu premierowi, panu prezydentowi, panom ministrom. Na tym kończymy oświadczenia.